Dzisiaj witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj ponownie wracamy do Vito Tsunami Run. Zapomniałam pozdrowić jeszcze Emilkę i Hanię. Przepraszam Was za to. Okej, i zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że konkurs odbywa się już dzisiaj i kończy się do zakończenia roku szkolnego, więc się śpieszcie. Streszczajcie się, bo nie ma czasu, musicie szybko wysyłać, bo takiej okazji już nigdy nie będzie. Jeśli nie wyślicie tego filmiku teraz, a na zakończenie roku szkolnego wyślecie, to to będzie nieaktualne. Znowu padliśmy niestety. Ale też niedługo muszę z tego zrezygnować. E, nie to, że z youtuberstwa i moich fanów, tylko muszę zrezygnować z ciągłego siedzenia na telefonie. Ogólnie to nie zdradzam wam sekretu, jaka będzie niespodzianka po konkursie. Nie mogę zdradzić. Jeśli ktoś z was wie, jak dotrzeć do Strzyżna, to niech się głosi szybko i pogada z tym ze znajomymi, których zna, czyli też z moich znajomych. Okej. I dzisiaj mamy specjalno, specjalny odcineczek, bo niedługo pracę na WhatsAppie. Jeśli macie mój ten albo chcecie, żeby był, to zgłoście się. Ja wam oczywiście nie mogę mówić, jak mam ten na nazwisko. Choćby nawet o tym nie wspominać. Ale proszę was, jeśli chcecie dotrzeć do Strzyżna, to wie... pojedźcie do Stargardu. Najpierw prosto, mijacie rondo, jedziecie na ulicę Różaną. Jeśli ktoś wie, jak tam się jechać. Mówię to dla tych, którzy jeszcze nie umiem jeździć albo zapomnieli, ja, gdzie to jest.
Dlatego mówię to. Coś możemy kupić. Napisaliście w komentarzach, żebym może kupię sobie nowy balonik. Co wy na to? Może latawiec? Niestety, nie mam tyle pieniążków. To kupimy parasolkę. Lecimy jeszcze raz. Też dobrze działa parasolka. Dzisiaj na- chciałam nagrać dla was specjalny odcinek, ale niestety nie mogę. Nic na razie nie wydajemy, żeby sobie zrobić kompletent. No, przecież skoczyłam. Moi widzowie, wiecie, jak ja was kocham? Prawie, y, prawie bym za was życie oddała, gdybym tylko mogła. Ale oczywiście nie tylko za was, za moją rodzinę też. Wszędzie te zombiaki. Widzicie? Wszędzie, gdzie nie patrzeć, są zombiaki. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście inną serię. Misje są wkrótce, ponieważ nie da się tego zrobić. Oj. A tak w ogóle to mm, trochę mam jeszcze do zrobienia, więc to dzisiejszy filmik dla was.
Napiszcie w komentarzach, czy mam zmienić swój styl Vito, czy może zostać przy tym. Napiszcie w komentarzach. A, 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 I, i napiszcie w komentarzach, czy tak jak mówiłam. Wow. Ojeju. Bardzo chcę was zachwycić. I bardzo lubię wasze piękne. Oj, tego nie chcemy. <laughs> Okej, wracamy do menu. Zobaczymy, którzy jesteśmy z tygodnia. Uuu. Dalej. Napiszcie w komentarzach, na którą czapkę mielibyście ochotę. A ja ją założę. Może sobie zmienię na... O, na kupolkę. Kupolek. Załóż. Może zmienimy balon? Mm. Na takiego. Okej, lecimy kolejny raz. <laughs> Hm? Czemu to nie działa? A, no tak.
Trudno się mówi. Okej, żegnam was już niedługo, ale dlatego, ale was nie żegnam tak, że już nigdy nie wrócę do was, nigdy nie wrócę do youtuberowania. Po prostu ten, mm, jakby to powiedzieć, wyjeżdżam do Stargardu. Dlatego stargardzistki i stargardzisty, moi fani ogólnie, przyjeżdżam do was, cieszycie się? Niedługo także odwiedzę Dobropole, dlatego jeśli mieszkacie w Dobropolu albo w miejscu w Stargardzie, to ja do was mogę przyjechać. Powitać was. Dlatego żegnam was. Pa, pa!